Witōm was piyknie. E, Dzisio wōm powyrzōndzōm cosik ô izbie. E, To żech dzisio napisoł, e, a chcym, cobyście to aji posłuchali. E, Jak mocie to moi drzistani radzi, to mi dejcie e, lajka, dejcie mi subskry- jako subskrybujcie mój kanał, <clears throat> coby ta naszo cieszyńsko rzecz poszła do świata też. E, Tuż posłuchejcie o, o izbie. Mm, Dycki jak sie stawiało e, chałupy, a jeszcze terazy sie stawio, czy sie te chałupy stawiało mm, terazy, czy, czy, czy sie ich stawiało hańdowni, <clears throat> to y, dycki mulorze już wiedzieli, mm, kaj bydzie kuchyń, szpajska, e, kaj bydzie, kaj bydōm izby, e, kaj bydzie ustymp, kaj bydzie siyń. Em, Wiela było izbōw, a jaki te izby były wielki, to już zależało, jako miała być chałupa. Bo były chałupy wiynksze, mniejsze, to też zależało ôd tego, wiela gdosi mioł e, grejcarōw, a zależało to aji ôd tego, gdo w tych chałupach mioł bywać. E, Hańdowni sie nie stawiało chałup z piyntrym, yny sie stawiało taki chałupy, kany wszystki izby były dołu, e, a pod dachym na piyntrze e, sie schraniało roztōmańte wieca. Tam sie dowało ôbili, roztōmańte zdziorba, co już nie były potrzebne, Mm, a dowało sie tam aji siano, jak chałupa była e, pospołu z chlywym. E, <clears throat> Kiejsi mm, hańdowni do izby sie wlazowało yny w tyn czas, jak człowiek chcioł sie wyspać, jak szoł e, spać do legiera, e, albo jak sie cosi brało e, baji z ôlmaryje, jakisi ôblyczki, albo jak starka cosi potrzebowała wziōńć e, z kastlika. E, Wiynkszōm czyńściōm czasu familija siedziała w kuchyni e, abo robiła na polu, a do izbōw sie wlazowało yny mm, e, gor wieczōr, no a za dnia e, cało familija siedziała abo w kuchyni, abo, abo była kańsi na polu. E, Izba e, musiała być dycki zawrzito, e, gor w, kiej w nich bywali starzicy, e, <clears throat> bo e, nie, ci starzicy nie chcieli, coby dziecka im tam goniły, a dorobiały po tych izbach. <clears throat> A gor starzi ludzie prawili, że mm, na to sōm dwierze do izby, coby nie były ôdewrzite do korzōnd. E, Jak sie przyszło e, do kogosik na nawszczywę, to sie szło dycki do kuchynie nejprzōd, a nie śmiało sie zoziyrać do izby, mm, aji w tyn czas, e, kiej dwierze były ôdewrzite, no bo to, to nie było piyknie. Mm, Kole kuchyni toczyło sie całe żywobyci familiji. Nie w izbach, ale w kuchyni. A do izby sie wlazowało yny ledzykiedy. W izbach musioł być dycki porzōndek, bo kieby baji prziszli staro ciotka, a podziwaliby sie do izby, jakby tam bōł bajzel, no tōż to mogłaby ôbrzōndzić takōm gaździnōm po całej dziedzinie, no a tej gaździnej by było aji gańba, że tam ni mo poukludzane. <clears throat> I na izby, izby miały swoje miana, bo na nich sie roztōmajcie prawiło. Baji w starucnych chałpach była jedna izba za kuchyniōm, stawiało sie dycki tak takōm izbã i w tej izbie, to sie prawiło sie na tōm izbã, że to je izba za kuchyniōm, a <clears throat> ôna mogła być abo strzednio, abo wiynkszo, tam bywali przeważnie starzicy, ale mogła być aji tako mało. Był w nim yny legier, a gazda se tam w tej izbie legnōł po robocie. Albo jak poôbiadwoł, to w tyn czas gazdowie radzi se tam w tej izbie lygli. No a <clears throat> ty izby w chałpie miały swoje miana jako, jako każdy człowiek. <clears throat> Była jeszcze tako izba, co była dycki nejmniejszo, to sie na niōm prawiło mało izba, a na nejwiynkszōm izbã sie prawiło wielko izba. Była jeszcze tako izba, co niy była ani wielko, ani mało, ani wielkucno, ani malućko. Ôna była tako ôto strzednio, a na niōm sie prawiło, że to je trzecio izba. Tak aspōń było u mie. Tōż jak sie kogosik posłało na zōńć tam do trzecij izby, wlyź tam do, do trzecij izby, a prziniyś ôto stołek, bo prziszła staro ciotka na nawszczywã, no to jo żech wiedzioł, kany mōm iść. A potym nieskorzi sie zaczło stawiać wiynksze chałpy. I w tych wiynkszych chałpach sie robiło taki izby pod dachym, <clears throat> a prawiło sie na nich gibel, że to sōm gible. No i my tyż mieli w Małych Kōńczyc takōm chałpã, ôna teraz je postawiōno na piyntro. Ôna miała gibel i aji jak sie tōm chałpã potym postawiło na piyntro, rozbudowało, to tyn gibel furt był. Tak sie na tōm izbã prawiło, do dzisiej sie tak prawi, że to je gibel. <clears throat> No, jak w izbie bywali baji starzik ze starkōm, to sie na takōm izbã prawiło, że to je izba starzikōw. A jak sie potym baji starka abo starzik, jak starka abo starzik pōmrzili, to sie prawiło, że to je potym izba, starzikowa izba abo starczyna izba. Ale było aji tak, że w chałpie bywała staro ciotka abo stary wujec. To była siostra abo brat starki abo starzika, no a ta staro ciotka miała miała wymowę. I ta wymowa to była ta izba. Ôna tam mogła bywać, bo miała tōm izbã napisanōm, to, to sie prawiło na to wymowa. A tam, i na, a na tōm izbę sie prawiło, że to je ciotczyna izba abo ujcowa izba. <clears throat> No a było tak, że dziepro w izbie człowiek mioł taki pokój ôd całego dnia, ôd tej roboty, ôd ludzi. Tam se w tej izbie człowiek mōg porzykać, mōg se tam poczytać Biblije, poczytać ksiōnżkã, poczytać cajtung, co, co nowego, posłuchać se radija, a i potym nieskorzi se pooglōndać telewizor. No i mioł taki, taki, mōg se tam w tej izbie kapkã posiedzieć sōm ze sobōm. Izby sie dycki bieliło ze zaczōntku, potym sie ich sztrajchowało na roztōmajte barwy, potym sie wałkiym robiło taki roztōmajte wzory, ale hańdowni izba musiała być aspōń wybielōno i na, <clears throat> na ścianie dycki wisiało kupa ôbrozkōw świyntych. Zależało to ôd wiary, bo wanielicy wieszali ôbrozki, na, co na nich był Pan Jezus, bo ôni niy majōm świyntych ani Maryi, niy uznowajōm. Katolicy zaś wieszali świynte ôbrozki z Maryjōm, z Jezusym, ze świyntymi, ale na ścianach wisiały aji fotografije starki, starzika. Wisiała na ścianie fotografija, jak sie gazda z gaździnōm żynili. I wiela razy było tak, że na tej ścianie już niy było wōbec placu, coby tam powiesić cosi nowego. Tak, tak, tak ta ściana była zawieszano roztōmajtymi wiecami. Na ścianach w izbie niy śmiało być żodnych pajynczyn, niy śmiały być ty, ty, ty ściany zaleziōne niczym. A ta izba <clears throat> to była, to był takowny plac, kany sie aji balandrowało, kany sie robiło krzciny, kany sie robiło urodziny. Jak była jakosi wielkucno izba w chałupie, to sie w nij robiło aji wieśli, aji sie w nij tańcowało. No a było tak, że aji w izbie hańdowni był taki zwyk, że jak gdosi umrził, to tyn umrzik, umrzika sie dowało, trōwã z umrzikiym sie dowało na stōł, a sie rzykało. To ta familija sie potym zeszła przi tymu starzikowi. No a <clears throat> w izbie aji sie schodziła rodzina pospołu, jak ôto farŏrz prziszoł po kolyndzie, albo jak były krzciny, jak tam sie, sie ludzie dziwali na dziecko, ale wiynkszōm czynściōm czasu ty izby jednako były zawrzite, bo to było taki sakrum. To było dlo kożdego, dlo każdego Gdo bywoł w chałupie, to był taki świat, ta, ta izba to, to był taki świat, co se w nim, co sie w nim mōg schować, a kańsik mm, poszpekulyrować, kańsik pohledać tych myśli, a było i tak, że człowiek potrzebowoł zostać sōm, coby kapkã zastawić czas, coby, coby sie na to swoji żywobyci podziwoł, a na to były ty izby.